Witam was, nocni gracze, z tej strony Kay Wolf, a to jest Północne Granie. Witam was ponownie w Hexen 2. Przemówiliście, podjęliście decyzję. Pytałem was, czy mam zerknąć, co to za truposz tam leży, czy iść dalej schodami, które są za rogiem. Powiedzieliście mi, że mam iść schodami i chyba słusznie, bo to na mile śmierdzi pułapką, więc idziemy dalej. Przed siebie. Co mogę rozwalić? Nie, aha, to była ta, już wiem, to była... No, zapadnia. O kurde! Gdzie ja jestem? Potrzebuję klucz do zamku. Ha. Czyli co, tu jest... Czy ja mogę się cofnąć tutaj? Jak przejdę przez te tapestry, to się cofnę. Aha, to jest tajemne przejście. No, a może tutaj też będzie tajemne przejście? Dalej, koleżanko. No dalej, wierzę w ciebie! No, dlaczego nie mogę doskoczyć? <laughs> Dlaczego nie mogę doskoczyć tej? Tu mi się jakoś udało. A tutaj już nie mogę. No dobra. Nie był świadom mojej obecności. Bardzo mi to... O, schlebia. Ja sobie wezmę moją drugą broń. O nie! Jesteśmy znowu tutaj! Tutaj, gdzie jest ta broń! Ach! Czyli znowu zrobiłem kółeczko. Nie, to kit z tym! Nie mam klucza do zamku w ogóle. Spróbuję wejść z powrotem na to coś. Dlaczego nie mogę się to dostać? A, dobra, dupa, no. Tu jest zamknięte. Mogę tylko wziąć biegiem. Co to było? Zobaczę, czy tu coś jest, nie? Fajnie, że jest tyle rzeczy mogę zniszczyć. Wow. Widzieliście to? Cały stragan mogę praktycznie zniszczyć. To się nazywa interakcja. Interakcja, tak. Dobra, czy tu jest przejście w fontannie? Dlaczego mnie to nie dziwi? Mamy coś. Szybciuteńko, bo nam się zaraz koleżanka utopi. O, no, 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 już, już, już! O.
Już dobrze jest. Żyjesz? I gdzie jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Dlaczego to się zamknęło? No nie! To pff. Okej, dobra. Dobra, to jeszcze raz. Nie, tam jest za daleko. Za daleko, za daleko, za daleko. No już, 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 nie giń mi! Okej. To jest początek. Dobra. Ale opuściliśmy... O! Mało mamy życia. Bardzo mało życia. Gdzie jest jakiś... No nie! Czyli to mi nic nie daje, kurde. Dobra, jesteś... To jest z powrotem... Tak? Tak, tu już byłem. Tu opuściłem most. Tu nawet nie wiem. Nie wiem, gdzie mnie to... Gdzie mnie to... Teraz chyba podniosłem most znowu. Czuję się bardzo zagubiony. Wiecie co? Aha, a jeszcze tutaj mogłem zejść. Mam trochę życia. Aha, i to jest trzecia z tych. To jeszcze tu teraz spróbujemy. Ta gra jest strasznym labiryntem. Aha, nie! To jest ta srocznia. Czyli to jest to. Kurde! Szybko, maleństwo, szybko, bo... Tak, podniosłem most zwodzony, więc sobie tylko zaszkodziłem. Dobra, to... Aha, tutaj nic nie było. Okej. Houston, mamy poważny problem. I to tak bez jaj problem. Znaczy widzicie, to jest na przykład droga wejścia, nie? Co przekłada się na to, że nie musiałem opuszczać w sumie tego mostu zwodzonego, bo tutaj mamy od razu wszystko, ale nie zmienia to faktu, że... Czy tutaj to się otwiera? Nie. Że to mi przeszkadza. Oh my god!
Mogę to zniszczyć? Mogłem to zniszczyć! Kurde! Dobra, wiecie co? Load game. Ale mnie teraz łeb boli. No tutaj przynajmniej miałem 65 tego. W ogóle to miałem iść, co? Miałem iść tędy. Aha, no. No i to mi nic nie dawało. Dobra, to wiecie co? To zobaczymy, co jest z tym gościem. No dalej. No. Kim ty jesteś, przyjacielu? Ale cię poharatało. Tylko że ty mi nic nie mówisz. Powiesz mi coś? Przywitaj się! Powiedz coś! No nie ignoruj! Znowu zabiłem. Tak samo jak z tą owcą. Jestem mordercą. Dobra, tu mam życia trochę chociaż. Coś tu jeszcze jest? Tajne przejście? Cokolwiek? Nie. Tylko to. Kolejne ścieki. Gdzie mnie to teraz doprowadzi? O nie, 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 nie. Ona nie umie aż tak... O kurde, co jest? Murphy War? Co to jest? Mam jakiś... Mam coś, co to jest? A, mogę oddychać pod wodą! Co to jest? Czym ty jesteś? Mogę oddychać pod wodą. Geniusz! Czyli co? Nie, zużył mi się! To było jednorazowe? A skąd, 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 skąd? Teraz muszę się cofnąć. Kto mnie strzelał? A, to ty! Do ciężkiej cholery, no. Kto mnie? No, ale... Przecież ja was zabiłem! O matko! Fu! Gdzie mnie to załaduje? Aha, tutaj. No chociaż tyle. No ale to wiem, że nie muszę iść tędy, bo to mi nic nie da. Tak samo jak ten. Dobra. Nie mówcie mi, że się wrogowie... Nie mówcie mi, że się wrogowie będą respawnować za każdym razem, jak coś skopię. Niezniszczalna beczka.
Dobra, jak się robiło? O, jest, to jest Healing Potion. Powinienem częściej z tego korzystać. Ale jak ja się tu dostałem? Może mi ktoś przypomnieć, jakim kurde cudem ja dostałem się do tej lokacji? Bo autentycznie nie pamiętam. Jak ja się tu dostałem? Jak ja się tu dostałem? Ja nie pamiętam w ogóle. O matko. Nie pamiętam, jak ja się tu dostałem. Znaczy no... Czy wiem, jak mógłbym się dostać ponownie, ale... Mogę się podkraść, na przykład zrobić backstaba? Nie mogę. Dobra, wy jesteście tymi gośćmi tutaj. Tam jest też jeden. Dobra. Mam was. Jesteście w programie, mamy cię. Wiem, co muszę zrobić. Tak myślę. To, że nie ma muzyki, to wszystko nadaje temu takiej creepy atmosfery. Dobra, zaraz cię zniszczę. Po prostu mam cię dość. Dalej, dalej, nie boję się twojej wielkiej dzidy! Możesz mi naskoczyć. Jest! Udało się, dobra. Zapiszemy. Okej. Tylko, że tak powiem, meine Dame und Monsieur i inne tego typu. Co ja mam teraz, kurde, zrobić? Nie wiem. Tam jest jakaś coś, jakaś po prostu przestrzeń, której nie mogłem, do której nie miałem dostępu. Ja już spenetrowałem cały zamek tutaj, no. Nie. Jeszcze raz. Co jest? No, dobra. W tym momencie sobie opuściłem most zwodzony znowu. Tu jest jakaś skrzynia w ogóle. Buty prędkości, super. Tak jakbym jeszcze bardziej prędkość potrzebował, jak ja już napierdalam jak mały Messerschmitt. Tu nic nie ma. W ogóle muszę poczytać na sieci, co te przedmioty robią, bo w niektórych to w ogóle nie kojarzę. A mam ich tak mało, że metodą prób i błędów po prostu nie chcę. Ja zostawię sobie na fiolce z tym.
Szysz kebab. No potrzebuję klucz do zamku. Oczywiście gra mi nie mówi, gdzie się ów klucz znajduje, no bo po co? W ogóle tu nie mogę doskoczyć teraz. Dlaczego? Tu jej się jakoś udało. A może ja muszę zrobić ten trik z Mario? Nie. Crouch jump nie działa. Dobra. Możemy o tym zapomnieć. Cholerny świat, nie wiem gdzie iść. Trzy dyski. Czegoś tam. Mam jakąś nową broń? Nie, nie mam. O nie! Kurde, nacisnąłem E przez przypadek. Ach, trudno się mówi. Jeszcze zobaczymy, co tutaj jest. A tu jest powrót. No to w takim bądź razie... A tu? To są tylko fiolki many. I nic więcej. O matko. Nie wiem, gdzie mam iść. Piękne jest to wszystko, ale dlaczego musi być takie kryptyczne? W ogóle powiem wam ciekawostkę. Wyczytałem w sieci, że Hexen 2 jest jedną z najbardziej pokomplikowanych gier, jeśli chodzi o te słynne Where the fuck do I go now? Wiecie? Że gra jest po prostu znana właśnie z tego, że jest kompletnie nieprzystępna, nieprzychylna i te inne. Zaraz, zaraz, co tu jest? Mirthil Transmutation. A tam było jakieś ten, z Mirthil coś. To może chodzi o to, że musimy stworzyć zaklęcie, które pomoże mi otworzyć tamtą, no wiecie co, tamto coś, co było, nie wiem co to jest Mirthil. Ale tak, gdzie był młyn? O szlag, gdzie był młyn? Bo nie pamiętam teraz. Co to było? Nie, to jest powrót do początku, ja nie chcę się cofać. Ach. Przynajmniej muzyka jest ładna. Tu jest młyn, tak? Tak, tu jest młyn, okej. Może teraz będę mógł już zmienić te kości tego logika. Tum tu tu tum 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 tu tu tum tu tu tum tu tu tum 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 tu tu tum tu tu tum tu tu tum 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 tu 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 tum tum. Zaraz, który to był portal? Ten. Co, mogę coś tu zrobić?
Co? Nie wiem, co to było. Nie mam klucza do tej... O nie, zużyłem coś. Nie wiem, czy to było ważne, czy nie. Dobra, muszę się cofnąć. To najwyraźniej nic nie jest. Dobra, wiecie co? No nie wiem, czy będę to przyciągał dalej. Ja się autentycznie po prostu zgubiłem, tak? To wiem, gdzie mnie doprowadzi. Tutaj tak samo. Nie wiem, czy tu... O, tak. Ukryte przejście. Takie miałem właśnie... Zaraz, czy ja mogę... Ja kontroluję to? Zajebiście! Steruję tym czymś, zajebiście! Ale świetnie! A znalazłem to przez przypadek, jestem genialny! Jestem genialny! Muszę aż zapisać, podskoczyłem i zapisałem. Dobra. Czy ja muszę coś tutaj zrobić? Nie wiem. Czy może mam to rozwalić? Tak! Zniszczyłem starą wieżę. I mamy nowy portal. Nie, kurde! A. Ja jestem kontroluję to coś, ale nie chcę. Dobra, jest. A! Ty się ode mnie odczep. Udało nam się coś znaleźć. Jestem geniuszem. O, widiusz. Jestem debilem. Teraz szybciuteńko, nie będziemy walczyć z żadną zmorą. I nie będziemy niszczyć żadnych beczek, po prostu wchodzimy do tego portalu i zobaczymy, co się stanie. A tu są te, już myślałem, że przeciwnik jakiś. O, kolejny trup! I tam też jest coś. Ukryta lokacja.
Zapewne jakbym miał większą prędkość, to może udałoby mi się tam doskoczyć, ale... Udałoby mi się? Nie wiem. Być może, ale... Co tam w ogóle jest? Czy tam jest coś ważnego? Nie wiem, tam widzę, że są jakieś przedmioty. Jakaś coś... Nie wiem. Książka... I coś, i kolejny trup. W podobnej stanie jak poprzedni. Tu też jest eksplodująca beczka, więc to zostawię. Co jest? Co jest? Aha, bo ja nie... Oh. Ale skopałem se. Kay Wolf, skup się, bo normalnie... Skup się, bo normalnie... Jesteś żałosny. Mogę zniszczyć to pływające coś? <laughs> In your face, motherfucker! Dobra. Teraz jestem szczęśliwy. Kay Wolf. Wieża! Kay Wolf! Kay Wolf! Ziemia do Kay Wolfa! Wieżę ma zniszczyć najpierw. O matko. Dobra, nie idzie mi to dzisiaj. Dobra, jest. I teraz jeszcze nie schodzimy, tylko rozwalamy wieżę. Ale taka stara gra już miała coś w stylu turret control. Niesamowite. Dobra, zapisz i teraz idziemy. I pędzimy. I chcę wiedzieć, co się dzieje dalej, bo znalazłem... Ale kto by wpadł na to, gdybym ja nie zauważył tego symbolu, to bym pewno błądził godzinami, zastanawiając się, gdzie kurde mam iść. Dobra. Akrobacyjnie nigdy mi to nie wychodziło dobrze. Okej. Mam nadzieję, że to coś dobrego. Co będzie nas czekało za tym portalem? Jest klucz do młyna! Jej! Udało się. Tylko teraz jestem tutaj. Ale nic to. Na pewno coś tutaj dobrego nas spotka. To teraz musimy się tędy cofnąć zapewne. O, żeby mi tylko nie zginęła, żeby mi tylko nie zginęła. O! To było tak proste? No, dobra, spoko, luz. A, on tam jeszcze jest. Ten milusznik, to cię pyknę cię.
Dobra, mam cię gdzieś. I mam cię gdzieś! Zostawię to na razie. I wracamy się do młyna. Uj, zobaczymy, co się stanie tam. Zaraz, co? Zaraz! Zaraz, przecież... Was tu nie powinno być! Co wy, oni tutaj kurde robili? Ich tam nie powinno być! Przeciwnicy się rozpewnują, czy co? Nie, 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 to nie może być to. Dobra. Jestem bardzo szczęśliwy, bo udało mi się znaleźć klucz do młyna. Więc teraz zapierdalamy. Gdzie był ten młyn? Tutaj. Drzwi mnie przytrzasnęły! Ja nie mogę! Widzieliście to? Drzwi mnie przytrzasnęły i prawie bym się w ten sposób zabił, ale okej. Jest dobrze. Jest luz. Jest moc, państwo, moi drodzy, kochani. Jest moc! Mam moc. Tak jest. Jest młyn. I wchodzimy do młyna. I co nas tutaj czeka? W młynie. Oprócz tego, że kości się ładnie kruszą. A! Czego ja się spodziewałem? Wiadomo, że będzie pająk. Idź na zewnątrz i je zbierz, tak? Nie! To dlaczego? Nie wiem, zebrałem już te kości? Chyba tak. Zebrałem je, nie? Tak, zebrałem kości Lorika. To teraz mogę iść z powrotem. Teraz mogę iść z powrotem do tego kręgu. Zaraz. Aha, nie. Dobra, drugi polter, przepraszam. Weźmiemy to na szybko, szybko. Tu, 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 tu. Czuję się jak Rambo. Tu, tędy. Tak? Dobrze idę? A to jest gdzie? Tak. Ale muszę się pośpieszyć, bo naprawdę zależy mi na zrobieniu tego jak najszybciej.
Normalnie podniecony jestem. I co teraz? Co teraz? Zaraz, co teraz? No mam te kości i co? Muszę wskoczyć do tego? Stworzyliśmy płyn transmutacji czegoś tam. I to jest jako do użycia przedmiot, czy... Nie, nie jest. Ha. Ale już wiem, gdzie go użyć. Już wiem, gdzie go użyć, więc to zostawimy sobie na następny raz. Tym razem nie będę was pytał, gdzie mam iść, ponieważ dobrze wiem, gdzie mam iść. Tam, gdzie leżał ten trup, gdzie był ten drugi squid, tam, gdzie była ta ściana. Yeah! Dobra. Z mojej strony to już wszystko. Żegnam się z wami. Dobranoc.